Witam Cię, Zuzanno. Powiedz mi, znamy się już pewnie prawie z dziesięć lat, to ja pamiętam, kiedy zaczynałaś w kosza grać, ale powiedz mi, jak to się stało, że wybrałaś koszykówkę? Bo tych zainteresowań miałaś bardzo dużo.
Tak, dokładnie. Jak to się stało, że wybrałam koszykówkę? No, u mnie w rodzinie tata kiedyś trenował, Asia w dalszym ciągu trenuje. A w sumie zaczęło to się tak, że jak byłam na meczu mojej siostry, zobaczyłam, że na sektorze obok odbywał się trener chłopaków. A że byłam taka mała i odważna w sumie, to poszłam do, do tego trenera i się zapytałam, czy mogłabym zacząć z nim trenować. Wtedy jeszcze, w tamtym czasie nie było żadnej żeńskiej drużyny, dlatego <laughs> zaczynałam tak naprawdę z chłopakami. No później już z czasem, jak już byłam chyba w piątej klasie, bo ja chyba wtedy byłam w czwartej, tak mi się zdaje, kiedy zaczynałam tak swoje pierwsze kroki w ogóle stawiać z piłką do kosza. <laughs> No, a tak to chyba w piątej klasie już była normalnie drużyna dziewczyn. To już wtedy tak trenowałam z dziewczynami. Tak to się właśnie zaczęło.
To było w Piasecznie i grając w Piasecznie dostałaś też pierwsze powołania do kadry.
<laughs> Tak.
No dobra. I powiedz mi, na kadrze um, to była kadra U piętnaście, czy była już wtedy U czternaście? Ta taka treningowa U czternaście była.
czternaście. czternaście. Dwa lata się przygotowywałyśmy.
No dobra. I wtedy już myślałaś o S M S-ie, czy dowiedziałaś się o tym później?
Nie, nie wiedziałam. Na początku kadry kompletnie nie wiedziałam. Dopiero dowiedziałam się o tym później. Wtedy, kiedy... No nie wiem, to, to było w tym samym roku, co... W tym samym roku, co podejmowałam już decyzję, że do jakiego liceum chciałabym pójść.
Czyli to było wtedy, kiedy na waszym zgrupowaniu był trener Mikołajec, przyszedł i wam mówił o S M S-ie? To było przed mistrzostwami już Europy, czy rok wcześniej? Bo ja byłem u was na zgrupowaniu, jak byliście w Łomiankach, wtedy z trenerem Zielińskim.
To było... Ja ogólnie wcześniej trenować z dziewczynami z Łomianek. Ale wtedy nawet jeżeli trenowałam, to w dalszym ciągu nie byłam pewna, czy na pewno bym tam chciała pójść do szkoły. A dlaczego zaczęłam tam trenować? Dlatego, że w kadrze dostałam informację, że powinnam ogrywać się ze starszymi dziewczynami. No a że w Piasecznie nie było starszego rocznika, to z rodzicami wpadliśmy na pomysł, że może wyślemy podanie do Łomianek. I w Łomiankach bardzo chętnie mnie przyjęli trenerzy. Tak samo mój trener w Piasecznie też wyraził zgodę i raz w tygodniu uczęszczałam tam na treningi.
I, no i zdobywałam doświadczenie, tak? Ale to nie tylko na treningach, również też na meczach, jeżeli one nie kolidowały z klubowymi rozgrywkami.
No to pamiętam, ale to, to w takim razie to, o czym ja mówię, było wcześniej, bo to było na wiosnę tego roku, a na jesieni ty zaczęłaś chodzić do Łomianek na te treningi i... No dobra, a czyli powiedz mi, to wiedziałaś wcześniej już o tym, czy, czy dopiero o, o Łomiankach jako ta, no znaczy no wiedzieć o drużynie to wiedziałaś, bo, bo też y, twoja siostra grała przeciwko Łomiankom kilkakrotnie.
No tak, tak, ale żeby tak myśleć poważnie o tej szkole i czy tam na pewno chcę pójść, no to w sumie nie myślałam o tym. Naprawdę. Ja byłam, no byłam niepewna, gdzie pójść, jaką ścieżkę wybrać, czy zmienić miasto może. Naprawdę bardzo się zastanawiałam nad tym. I w sumie taką, no, kluczową w sumie decyzję, jak już podejmowałam, no to pomogło mi to, że właśnie chodziłam na te treningi rok wcześniej, bo no, na temat Łomianek różne plotki chodziły i w dalszym ciągu chodzą, a poznałam tą szkołę od środka, co, tak jak mówię, no pomogło mi w podjęciu tej decyzji.
No właśnie, znając ciebie i twoich rodziców, to wiem, że dla ciebie też nauka była bardzo ważna. Jak to, jak to wygląda w Łomiankach?
Nie. <laughs> Yy, nauka? No tak jak w każdej szkole. To nie jest tak, że poziom jest ni- nie wiadomo jak bardzo niski albo nie wiadomo jak bardzo <laughs> wysoki. Z kolei jak ktoś chce się uczyć, to będzie się uczył i to nieważne w jakiej szkole. Taka jest prawda. A jeżeli chodzi o przedmioty, które ja rozszerzam, to według mnie są na właściwym poziomie i idą w dobrym kierunku. No, zależało mi zawsze na nauce i zawsze będzie mi <laughs> zależało, dlatego uważam, że poziom jest naprawdę w porządku.
Super, a powiedz mi, no bo jak już się zdecydowałaś, to miałaś tą przewagę, że sobie potrenowałaś z dziewczynami i tak naprawdę pograłaś w kilku meczach już trochę wcześniej, ale jak podjęłaś decyzję, to jak to wygląda wtedy tak ze strony zawodniczki? Mówisz papa w swoim klubie i od następnej jesieni jesteś w S M S-ie.
Znaczy, jeżeli chodzi o moją drużynę, to szczerze mówiąc, one same mnie też popchały w tym kierunku. Powiedziały mi, że Zuzia, my wiemy, że tak naprawdę ty chcesz spełniać swoje marzenia, a jeżeli masz taką możliwość grania w bardzo dobrym zespole, to dlaczego nie? Więc jeżeli chodzi o dziewczyny, to one mnie wspierały w tym wszystkim. Naprawdę. I tu jestem naprawdę <laughs> wdzięczna.
E, super. A powiedz mi, e, jak ten pierwszy rok e, wyglądał? No bo teraz skończył się drugi, skończył. Skończył się sportowo drugi rok.
No,
E, to jak ten pierwszy rok wyglądał? E, zmiana szkoły, no tak naprawdę zmiana też życiowa, nie? No bo przeniesienie do internatu. Jak to wyglądało?
tak. No na początku było bardzo ciężko według mnie. Ym, dlatego, że no wszystko dla mnie tam było nowe. Pomimo tego, że no miałam tą przewagę, że już trenowałam z dziewczynami, ale samo to przeniesienie się do internatu, no było dla mnie nowością też. No, jak w domu, powiedzmy, mama dla mnie wszystko szykowała, obiad, czy no po prostu rzeczy mi prała. No tak jak to jest w domu, jak każde, nie wiem, każde dziecko ma, a tak tak przyszłam tam, to musiałam tak naprawdę, musiałam sama sobie radzić, no, może nie sama, no kompletnie, ale też z dziewczynami, musiałyśmy, a tutaj nagle same robić pranie, no obiad to mamy na stołówce, ale to też no tak przygotowuje nas do takiego normalnego życia. <laughs> To powiem Ci, że dla początku było dla mnie naprawdę no, ciężkie, żeby to wszystko tak zrozumieć. Jeszcze treningi dwa razy dziennie, gdzie tylko na kadrze tak miałam, a tak to w klubie to miałam cztery treningi tygodniowo. <laughs> Do tego weekendy, mecze. No to to też dla mnie było tak jak, nie wiem, jak zderzenie ze ścianą. <laughs> Naprawdę. Więc no tak jak mówię, na początku było ciężko, ale później im dłużej już chodziłam do tej szkoły, im dłużej przyzwyczajałam się do tego trybu życia, to na przykład teraz w drugiej klasie mogę powiedzieć, że naprawdę jest świetnie. Że po prostu się już przyzwyczaiłam i jak dla mnie jest super w tej szkole.
E, z tej kadry, o której mówiliśmy, wtedy trafiły cztery dziewczyny do S M S-u. E, jak to było na początku? Znałaś kogoś oprócz tych dziewczyn, które, e, z którymi byłaś na kadrze? No bo na kadrze no to jednak się poznajecie dość dobrze, bo w lato, kiedy są mistrzostwa, to jesteście prawie półtora miesiąca razem, także znacie się i znacie się w warunkach takich inter-, internatowo-hotelowych, także tu się poznajecie już wcześniej, ale znałaś kogoś jeszcze?
Tak. Ja praktycznie z mojej klasy znałam prawie wszystkie osoby, oprócz Wiki, Victory Box. Jej nie znałam, ale z tego co wiem, to inne dziewczyny też nie kojarzyły Wiki. No ale no, zaczął się nowy rok, poznałyśmy się, no i teraz lubimy się, przyjaźnimy. Więc w sumie to znałam prawie no, wszystkie, no bo wszystkie były na kadrze dziewczyny, no a Wiki jest rok młodsza. Dlatego no, nie miałam szansy z nią się poznać wcześniej.
No tak, boksik to dzieciaczek jeszcze. E, <laughs> A, no tak, no ty to już doświadczona zawodniczka.
Oj, ale...
E, powiedz mi, e, <laughs> teraz e, no, sytuacja z koronawirusem wam, sezonu wam nie przerwała ligowego, bo zakończyłyście tam parę tygodni wcześniej, ale w szkole wam namieszała. E, jak to wygląda pod względem zajęć teraz? Czy, czy wszystko jest tak, jak, jakbyś ty uważała, że jest możliwe, czy, czy, czy czujecie się porzucone na tej kwarantannie?
Nie, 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 nie. Jeżeli chodzi o naukę, to wszystko jest tak, jak miałyśmy w szkole, bo mamy lekcje przez różne platformy czy media społecznościowe typu Facebook, Messenger, WhatsApp. Naprawdę każdy nauczyciel z nami się kontaktuje, lekcje mamy normalnie prowadzone. Jedyną trudnością może jest to, że po prostu nie widzimy się na żywo. Jeżeli chodzi o różne sprawdziany czy klasówki, to, to, to również są realizowane. Tak samo materiał też idzie, no wszystko idzie do przodu, według mnie wszystko jest pod kontrolą. Jeżeli jednak chodzi o zajęcia sportowe, to trener Adrian, nasz motoryk, wysłał nam trening siłowy, jak i motoryczny, dlatego jesteśmy z nim w stałym kontakcie i wszystko idzie tak, jak powinno iść.
No właśnie, jak już wspomniałeś trenera od motoryki, to może porozmawiajmy
Trzymał. <laughs>
<laughs> może porozmawiamy o, o, o reszcie sztabu, bo no wiadomo, że pod względem merytorycznym no to jest top, ale powiedz, no jak to jest tak w, w, w życiu z tymi trenerami, no bo jednak macie się na oku przez dużo większy czas niż powiedzmy jest to w klubie takim zwykłym.
No my w tej, w tej szkole jesteśmy jak taka jedna wielka rodzina. Naprawdę. Jeszcze powiedzmy ja z moją współlokator-, z mój, z moją współlokatorką Julką Myszkowską mieszkamy naprzeciwko trenerów, więc za, za każdym razem wychodzimy z pokoju, to widzimy się z trenerami. <laughs> Więc my to już w ogóle mamy z nim, z nimi taki bliższy kontakt. <laughs> Ale no, jeżeli chodzi o trenerów, to naprawdę mogę powiedzieć, że to są tak to, z czystym sumieniem, że to są tacy wspaniali ludzie, na przykład, nie wiem, możemy do nich zawsze przyjść na kawę, porozmawiać em, i to na różne tematy, nie tylko, nie ograniczamy się tylko do tematów typu koszykówka, albo co będzie się działo na treningu.
Um, oglądamy z nimi filmy, czy żartujemy. Jeżeli chodzi o żarty i ogólnie o, o atmosferę, jaka panuje, to mogę powiedzieć, że naprawdę ja z Myszką, my tyle się nie śmiałyśmy, ile w tym roku, naprawdę. My po prostu albo to żartujemy z trenerami, naprawdę atmosfera jest świetna, jeżeli mogę powiedzieć o tej szkole. Coś dobrego, no to naprawdę. <laughs>
No dobra, już się pośmialiśmy, że już jesteś doświadczoną zawodniczką. W tym roku doszły wam dzieciaczki, czternastolatki. E, jak z taką młodzieżą, bo to jednak trochę różnicy wiekowej jest, nawet pomimo tego, że wy wszystkie jesteście w szkole młode, to jednak teraz ile? Trzy lata różnicy? Cztery prawie? No jak ten pierwszy rok?
Tak, no na pewno dla tych dziewczyn to musi być ciężkie, ale jednak wprowadzamy taką dyscyplinę, żeby, nie mówię tutaj oczywiście, że nie wiadomo co im robimy, ale po prostu też pomagamy im do tego wszystkiego się przyzwyczaić, bo ja sama wiem, jakie to było dla mnie ciężkie, gdy ja miałam szesnaście lat, jak tutaj szłam, tak, szesnaście, tak, jak szłam do tej szkoły, a jak to musi być ciężkie dla nich, gdy one mają, no ile, czternaście, piętnaście lat? Naprawdę, więc tak jakby też staramy się im pomóc z tym wszystkim. One też zawsze mogą u nas znaleźć wsparcie i wydaje mi się, że o tym wiedzą. Więc w sumie, jeżeli chodzi o takie życie z nimi, to uważam, że na przykład na chwilę obecną jest w porządku.
No właśnie, a starsze dziewczyny przygotowywały się do matury, e, no pewnie teraz w domu się dalej przygotowują. E, jak ze starszymi wyglądało?
Um, pomimo tego, że przygotowywały się do matury, no to zawsze mogłyśmy też z nimi porozmawiać, czy spędzić też wolny czas. To nie było coś takiego, że one były, nie wiem, jak, takie, jak taka elita w naszej szkole, odizolowane, dlatego, że one są te starsze, dlatego, że one mają matury. No nie, tak, no tak oczywiście nie było. Um, po prostu, no, tak jak już wcześniej powiedziałam, no jak my jesteśmy drużyną i rodziną, to każdy jak się spotykamy, każdy ze sobą rozmawia, nie ma żadnego podziału, a bo ty jesteś, masz, ty masz czternaście lat, a ty masz dziewiętnaście, to my nie możemy rozmawiać. No nie ma czegoś takiego, więc powiem ci tak, że po prostu u nas no każdy z każdym rozmawia i to nieważne, czy ktoś jest w klasie maturalnej, czy w klasie pierwszej.
No właśnie, też wspomniałaś o czasie wolnym. E, na pewno e, zawodniczki, które by myślały o tym, żeby, żeby przejść do S M S-u, są też zainteresowane, jak to wygląda oprócz treningów i, na, i nauki. Co, co sobie tam robicie, co się dzieje ciekawego u was w czasie wolnym?
W czasie wolnym, no poza treningami i nauką mamy też organizowane różne wyjścia, typu do teatru albo do kina.
No nie wiem, z tego co wiem, były też różne inne plany, żeby pojechać do jakiegoś muzeum. No niestety, no tak jak teraz widzimy, każdy <laughs> siedzi w domu, <laughs> bo nie może wyjść, więc wszystkie plany zostały pokrzyżowane.
No, no w tym roku niestety, tak.
No niestety. Jeżeli chodzi o taki nasz czas wolny po prostu w bursie, no to mamy taki swój własny kącik, gdzie jest telewizor i taka kanapa, gdzie wszyscy tak naprawdę przychodzą tam co piątek i siadają i wszyscy razem w piątek oglądamy filmy. Naprawdę. No, jeżeli chodzi o jakieś inne, jakieś inne zajęcia, to każdy w własnym zakresie. Albo te dziewczyny się uczą do matury, powiedzmy, albo po prostu do danego sprawdzianu, który jest na kolejny dzień zapowiedziany. Um, albo, no nie wiem, no. I wiem, że na pewno inne dziewczyny na przykład grają w karty, albo też dziewczyny grały w planszówki, nawet z trenerami, jak zostawali na dyżurze. Więc powiem ci, że no, nie nudzimy się. <laughs>
Dobra, pewnie ciekawe dla przyszłych e, S M S-ianek byłoby też, e, jak wygląda rzecz z wyjazdami do domów, no bo jednak ty akurat masz o tyle dobrze, że z Piaseczna do Łomianek to jak nie ma korka, można w czterdzieści minut śmignąć, ale no są dziewczyny z, e, jak tam, nie wiem, z Sosnowca, Rybnika, czy tam gdzieś z Pomorza, to jednak, e, to jednak no nie jest to taka wycieczka, którą sobie można wieczorem pojechać i wrócić.
Tak.
E, jak to wygląda? Macie takie, nie wiem, weekendy, e, gdzie możecie jechać do domu?
Tak, trenerzy starają się na początku roku wysłać nam y, taką rozpiskę, gdzie są weekendy obowiązkowe, czyli wtedy wszystkie dziewczyny z bursą, z bur, Boże, wszystkie dziewczyny z bursy muszą wyjechać. Y, no i to są tak zwane weekendy obowiązkowe. Jeżeli chodzi o takie zwykłe weekendy, które no, no nie są obowiązkowe, tak, to zależy to od tego, w jakim zespole się gra i, ym, i czy na przykład, nie wiem, powiedzmy jak nasz zespół, powiedzmy, powiedzmy gram w pierwszym zespole, a drugi zespół ma mecz w sobotę, a pierwszy zespół powiedzmy ma wolne, ma po prostu no nie gra meczu w weekend, to wtedy ja mam taką możliwość, że mogłabym pojechać na weekend do domu. No oczywiście to wszystko jest też uzgadniane z trenerami. Zawsze można porozmawiać i zapytać się, czy można pojechać wtedy na weekend, czy nie, czy zostać. Dlatego, no, jeżeli chodzi o wolne weekendy, no to, to po prostu wszystko zależy od tego, jak zostaną mecze ułożone. No albo na przykład powiedzmy, no tak jak teraz, no. <laughs> Mam jak taki jeden wielki, długi weekend. <laughs>
No tak, tylko bez meczów niestety. No dobra, no to chyba już o szkole tak wiemy mniej więcej to, co, to, co trzeba wiedzieć.
No nie.
A powiedz mi dla ciebie S M S pod względem sportowym. Myślisz, że poza S M S-em byś miała szansę się tak rozwinąć, jak się rozwinęłaś?
Szczerze mówiąc, to nie wiem, no nie wydaje mi się, dlatego że w S M S-ie jednak y, trenerzy, no nie wiem jak jest w innych klubach, bo no wybrałam S M S, a widzę tutaj, że jest po prostu no świetnie, no rano mamy treningi techniczne, gdzie trenerzy zwracają na mnie, na mnie, na nas wszystkie pojedynczo uwagę. Em, po południu mamy jakieś różne gierki albo e, jakieś akcje z danego meczu, które po prostu musimy przećwiczyć. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o S M S, to podjęłam dobrą decyzję, dlatego że z każdego, z każdego treningu wyciągam jak najwięcej i staję się no coraz lepsza, <laughs> a to swoje mocne strony doskonale, a swoje słabe strony niweluję. I to mogę zawdzięczyć nie tylko trenerom, ale również dziewczynom, z którymi trenuję. Więc jeżeli chodzi tutaj o sport i ogólnie, to tak jak ci mówię, no wybrałam S M S i mówię tak jak tu jest i co czuję, a jak byłoby w innych klubach, no to tylko mogę gdybać. Więc nie jestem tak w stanie wypowiedzieć.
Dobra, a jakbyś podsumowała już tak na koniec ten sezon, który się zakończył? Pograłaś bardzo dużo, bo grałaś i w S M S-ie pierwszym, i z młodszymi koleżankami w S M S-ie drugim, także tych meczy się w sumie zebrało bardzo dużo. Jakbyś to podsumowała w swoim wykonaniu, nie? Bo tam drużynowo to wiadomo, że to jest jak gdyby drugorzędne w S M S-ie, bo wiadomo, że się walczy, żeby wygrać każdy mecz, ale chodzi głównie o to, żeby się zawodniczki rozwijały. To jak ty to w swoim wykonaniu ten rok podsumujesz?
Uważam, że w moim wykonaniu to był udany rok, że dałam z siebie wszystko na każdym meczu, jak i na każdym <laughs> treningu. E, dlatego uważam, że pomimo tego, że nie dostałyśmy się dalej, to jeżeli chodzi o moją osobę, to uważam, że robię w dalszym ciągu postępy i to widzę po sobie, że z meczu na mecz po prostu lepiej grałam. Dlatego uważam rok za udany. Tak jak w sumie poprzedni.
Dobra, no.
<laughs>
<laughs> No tak, no ty, tak jak mówiłaś, już miałaś o tyle łatwiej, że jak wchodziłaś jako ta najmłodsza, to jednak wszystkie koleżanki były starsze od ciebie, prawda?
No bo ty przyszłaś jeszcze przed szkołą, więc ten moment taki zderzenia się z tą pierwszą ligą miałaś trochę złagodzony.
No, można powiedzieć.
Czy, <laughs> czy obserwując te najmłodsze koleżanki, no jak oceniasz ich postępy?
Mhm.
Bo, bo no ja patrząc z boku, między pierwszym meczem a ostatnimi tam dwoma, trzema, no to kolosalna różnica moim zdaniem. Ale jak to jest też będąc w drużynie?
Według mnie też przepaść. Naprawdę. E, szczerze mówiąc, dla mnie e, te dziewczyny robią ogromny postęp. To nie jest tak, że duży czy jakiś niewielki. On jest po prostu ogromny, naprawdę. I teraz właśnie na, właśnie na ich przykładzie widać, no tak jak mówisz, pierwszy a ostatni mecz. Na ich przykładzie widać po prostu, jak w tej szkole dziewczyny są przygotowywane do właśnie takich warunków. Czyli mam tutaj na myśli pierwszą ligę i zawodniczki, które grają w pierwszej lidze, to są jedne z lepszych e, dziewczyn, które po prostu grają w Polsce, tak? I taka czternastolatka ma do czynienia z doświadczoną zawodniczką z pierwszej ligi. No, moim zdaniem, e, jak już wychodziłyśmy na ten ostatni mecz, mówię tutaj o dziewczynach właśnie z pierwszej klasy, to na pewno ich mentalność była zupełnie inna, no jak i też ich umiejętności, bo z tego co wiem, to no, tak jak każdy na początku się boi, tak? One też się bały. Dlatego ich pierwsze mecze no, nie były w najlepszym wykonaniu, ale następne i tutaj to zdobywanie tego doświadczenia, te treningi przygotowujące do każdego meczu, do każdego innego treningu, yy, różne inne specjalne ćwiczenia, żeby pomóc. No widać, że pomagają i to wszystko po prostu przynosi korzyści.
No dobrze.
Dlatego uważam, że one robią naprawdę duży postęp.
No dobrze. To w takim razie wypada ci życzyć tylko tego, żeby jednak w tym roku jeszcze się y, rozgrywki młodzieżowe wróciły, chociaż to jest bardzo mało prawdopodobne, ale to może chociaż kadry, żeby były. To tego ci życzę i żebyś dostała powołania
Tak. Dziękuję.
i pojechała na mistrzostwa, bo z tego co wiem, to w tym roku U osiemnaście w jakimś ładnym miejscu, chyba w Grecji miało być, w środku lata, to tak, to życzę ci tego wyjazdu.
<laughs> Tak.
No i powodzenia i dziękuję bardzo za rozmowę.